Cześć, witam Was bardzo serdecznie w ten deszczowy dzień. U mnie jest bardzo deszczowo. Dzisiaj mam jedenasty dzień postu i postanowiłam nagrać dla Was tą relację, ponieważ prosiliście też o nią. Dzisiaj będą odpowiedzi na pytania. Zanim to powiem, to zanim będą odpowiedzi, to zacznę, jak, ma, jak dzisiaj się czuję i jak do tej pory się czułam. O kryzysach trochę opowiem, opowiem trochę, jak jadłam, więc zaczynamy, kochani, żeby nie przedłużać. Czy zrobiłam sobie notatki w tym temacie, bardzo dużo notatek zrobiłam sobie, więc mam nadzieję, że się zmieścimy i że Was nie zanudzę. Chciałabym, żeby ten film był w miarę merytoryczny, więc zaczynamy. Trzeci dzień. To już mówiłam na ostatnim poście, ale powtórzę dla tych, którzy nie oglądali. Odżywianie wewnętrzne włączyło się i energia zaczęła być trzeciego dnia. Drugi dzień był, był taki zupełnie przejściowy, chciało mi się spać, w ogóle odejść, nie przebywać z nikim, więc drugi dzień był dla mnie kryzysowy, ćmiła mnie głowa przede wszystkim. cztery kilogramy mniej i tutaj Wam powiem przy jakiej wadze, sześćdziesiąt jeden i pół, ale metr siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Więc tutaj będziecie mieli taki obraz, cztery kilo przez jedenaście dni. Katar sienny zniknął, to bardzo mnie cieszy. Pęcherz moczowy już mi nie doskwiera, a rano wstaję wcześniej i bardziej rzeźka jak skowronek. Więc to jest też fajne. Już się tak um, mentalnie nie męczę, tylko y, jestem y, czysta mentalnie, ja to tak nazywam. Naprawdę mam świeżość umysłu, więc już to się zaczyna. To w ogóle jest najlepsze, co, y, co lubię na poście. Jakie były kryzysy? Ból kolana na ósmym dniu. Kochani, kiedyś jeździłam w trasy koncertowe i bardzo bolały mnie kolana, kiedy siedziałam długo w busie, wiele godzin, tak naprawdę w różnych warunkach graliśmy koncerty i te kolana moje były rzeczywiście nadwrężone. Potem okazało się, że jak przestałam pracować jako menadżer, bo już nie chciałam tego robić, to gdzieś tam właśnie zostało, że bolą mnie kolana, jak, jak posiedzę dłużej, na przykład na kanapie, to wstaję jak stara babcia i miałam taki problem, więc tu miałam ból kolana na, na ósmym dniu, to był jakiś, jakiegoś rodzaju kryzys. Drugi dzień bolała mnie głowa, ćmiła, to już wcześniej mówiłam. jedenastego, jedenasty dzień kapie mi z nosa, tak, dzisiaj jest jedenasty dzień i dzisiaj kapie, kapała mi do południa, tak naprawdę do piętnastej woda z nosa. To pewnie chodzi o ten katar sienny, więc myślę, że to wszystko przechodzi transformację i, i takie właśnie uzdrawianie. Kolejna rzecz, ósmy, dziewiąty dzień chciałabym Wam opisać, bo zrobiłam bardzo głupi błąd i pojechałam, słuchajcie, na, jeśli chodzi o jedzenie, bardzo głupi błąd, pojechałam na szkolenie takie dwudniowe, byłam tam z mężem i jechaliśmy tam wiele godzin, więc gdzieś tam musiałam sobie wziąć e, lunchbox do samochodu. I, mm, I na tym szkoleniu było oczywiście integracja, były, y, różnego rodzaju potrawy, jeśli chodzi o, y, obiady i tak dalej. No i pytała mnie pani w restauracji, mm, co dla mnie, ponieważ ja jestem na poście, a chciała dla mnie coś przygotować, więc, y, powiedziała, powiedziałam jej, że mogłaby mi coś u-, upiec, jakieś warzywa, dałam jej konkrety, e, dostałam cukinię, e, i cebulę i, y, paprykę. E, z tym, że ona mi to zgrillowała, prosiła, pytała, czy może zgrillować, powiedziałam, że tak. Tylko nie zastanowiłam się nad jedną rzeczą, mianowicie taką, że byłam, e, przez cały rok, e, nie jadłam praktycznie grilla, raz może kawałeczek w zeszłym roku w lato i tak po prostu nie jadam takich rzeczy, ani nie stołuję się po knajpach i powiem Wam szczerze, że bardzo to przeżyłam, bo po, po obiedzie nagle wystąpiła biegunka, do tego straszne bóle brzucha w pół godziny po obiedzie i miałam to do wieczora. Potem oczywiście przeszło, na drugi dzień stwierdziłam, że może to był kryzys i popełniłam ten sam błąd, kochani, więc, y, znowu zjadłam grillowane warzywa i był... I teraz to było gorzej, bo wiecie co, tak jak tam mi przeszło trochę wcześniej, tak tutaj trzymało mnie do samego, e, wieczora. E, wracałam późno do domu, bo miałam sześć siedem godzin do przejechania trasy i bardzo mnie bolał brzuch, miałam okropne skurcze, okropne bóle, więc nie polecam. E, ja się przejechałam na tym, ale to moje doświadczenie. Wy sobie testujcie na sobie jak, jak chcecie. Ja już grillowanych warzyw nie będę jadła na poście. To już było pierwsze i ostatnie doświadczenie, już więcej takich eksperymentów nie będę robić. Ok, kolejna rzecz, e, co, co jem? Co jem, co piję, e, Chcia-, tutaj sobie troszeczkę to wypisałam, e, więc tak, e, przede wszystkim piję zakwas z buraka, zioła, ocet jabłkowy. Jakie zioła? Skrzyp polny, mięta, rumianek, e, mm, mniszek, e, lekarski, e, wiele takich, e, ziół, e, pokrzywę na przykład. O, ja jem pokrzywę. E, listki, listki świeżej pokrzywy jem, zwijam, kochani, pokrzywa, żeby nie parzyła. E, może Wam nawet kiedyś tam nagram, jak ja to robię. Ja ją tak głaszczę, głaszczę, głaszczę. E, oczywiście nie pod włos, tylko z włosem, ona wtedy nie parzy i się ją wtedy tak zawija, zawija, w kosteczkę zwija i no to tak, to, to właśnie to taka instrukcja jedzenia pokrzywy <laughs> dla mnie. Okej, dobra. Następna rzecz, y, co, co jadłam, czyli co piłam, to już wiecie. Mm, Do tej pory jadłam takie warzywa, wypisałam sobie wszystkie warzywa, które jadłam. Jadłam do tej pory to i nic więcej. Grejpfrut, grejpfrut, marchewka, jabłko, pomidor, ogórek zielony, ogórek kiszony, buraki, cebula, por, seler, cebula, y, pomidor, czosnek, jarmuż, kiwi. E, I dwie plasterki limonki tutaj też były. No i teraz tak, em, Zaraz Wam rozpiszę, kompo-, po, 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 mam rozpisaną kompozycję, ale tutaj chciałam Wam powiedzieć o, dwa, o dwóch przepisach, żebyście już sobie od razu zanotowały, te, które jesteście na poście, dziewczyny albo mężczyźni, że świetny krem z buraka dzisiaj pierwszy raz tak naprawdę ugotowałam dla siebie i, i krem z buraka zrobiłam niesamowity. Wzięłam do tego dwa buraki, kawałeczek cebuli, kawałeczek pora, kawałeczek selera, do tego ząbek czosnku i lim-, plasterek limonki. Limonkę dodałam na koniec, jak już się to wszystko ugotowało i zblendowałam. Bardzo dobrze zblendowałam, tak na gładką masę. Doprawiłam, dosoliłam solą himalajską, doprawiłam ziołami i naprawdę było pycha. Było pycha niesamowite. Starczy mi to na dwa dni. Kolejna rzecz to cebula, pomidor, czosnek. Udusiłam to razem, dodałam zioła prowansalskie, sól i też jest pycha, a i ogórek kiszony i też jest pycha i też mi starczy na dwa dni. Więc w taki sposób. Zaraz Wam powiem o kompozycjach. Moje pierwsze siedem dni były na samych surowych rzeczach. Ósmy, dziewiąty dzień, nie, te nieszczęsne grillowane warzywa, czyli tu już się zaczęło coś grillowanego, oprócz surowizny. I jak wróciłam do domu, byłam cały dzień na surowym i dzisiaj znowu sobie ugotowałam. Ok, i teraz tak, kompozycje, jakie wypisałam sobie takie trzy kompozycje, żebyście mieli obraz, jak ja jadam. Więc jedno, jeden dzień to jest na przykład na śniadanie jabłko plus pół marchewki, ogórek cały potem na obiad i grejpfrut cały na, można powiedzieć, obiad, kolację czy coś. Poza tym zioła, zakwas z buraka, yy, woda z octem jabłkowym i woda. Słuchajcie, jeśli chodzi o wodę, nie katuję się na tym poście. Postanowiłam nie robić nic wbrew sobie na tym poście i nie katuję się na tym poście wodą yy, za dużo. Czy nie piję dwóch litrów dziennie. Uważam, że w owocach też mam wodę, że we wszystkich płynach, jakie piję, też, też to jest. I jest mi z tym lepiej, jest mi lżej, nie biegam do łazienki, a oczyszczam się, nie biegam tak co chwila do łazienki, a oczyszczam się normalnie. To jest moja decyzja i ja tak postanowiłam na tym, na tym poście po prostu postanowiłam tak robić. Ok, drugi dzień. Jabłko plus marchewka na śniadanie. Sałatka pomidor cebula, czyli sałatka z pomidora i cebuli, o, doprawiłam ją i zjadłam. I grejpfrut. Tak wyglądały moje pierwsze pięć, praktycznie nawet siedem. Pierwsze siedem dni tak wyglądało, kochani. Po prostu zamieniałam sobie na przykład grejpfruta, jeżeli nie miałam grejpfruta, co bardzo lubię na poście, prawie pierwsze trzy dni codziennie jadłam grejpfruta, ale potem już nie jadłam. Potem sobie zamieniłam i jadłam em, Co jadłam? Potem jadłam na przykład ogórki, pomidory zamiast tego, ale ogólnie bardzo monotonnie jem, więc ciągle to samo. <laughs> Ciągle to samo, jak na poście, kochani. Jeszcze nie, nie, kupiłam, nie zrobiłam sobie kapusty kiszonej, bo zawsze na poście robiłam sobie sama, nie miałam czasu na to. A druga sprawa, nie dostałam fajnej kapusty. Chciałam kupić kapustę kiszoną, też nie dostałam dobrej jakości kapusty kiszonej, więc na razie sobie odpuściłam. Jem ogórki kiszone. No i zakwas z buraka, więc kiszonki są. Następna rzecz to jest na przykład dzisiejsze, dzisiejsze jedzenie, Wam powiem. Jabłko plus marchewka. Do tego krem z buraka, który, o którym Wam mówiłam, który starczy mi na dwa dni i koktajl zielony. Koktajl zielony, czyli zrobiłam sobie dzisiaj koktajl z jarmużu, z kiwi, z limonki i do tego dałam też jabłko. I właśnie sobie to wszystko dzisiaj zmiksowałam i tak, i to już był mój ostatni posiłek, nic więcej nie będę dzisiaj jadła i kładę się spać dzisiaj. Oczywiście ja chodzę wcześniej spać, jeżeli jestem i mam taką możliwość, to kładę się wcześniej spać, chodzę spać o godzinie, kochani, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, dwudziesta druga jestem już w łóżku i bardzo często już zasypiam, więc moje dzieciaki gdzieś tam o dwudziestej już się zbierają, więc dlatego wcześniej wstaję, jestem rzeźka i jest wszystko ok. <clears throat> Bardzo dbam o to, żeby się wysypiać, bardzo dbam o to, że te osiem godzin snu zawsze musi być, więc to jest dla mnie priorytet w moim życiu i y, próbuję i dzieci, i wszyscy, zresztą u nas wszyscy w domu tak robią, oprócz naszej córki. Naszą córkę trochę gonimy, tą najstarszą, bo ona ma inne priorytety, inne rzeczy i tak dalej. Okej, nie wiem, czy nie mówię za szybko dla Was, ale teraz przechodzimy do odpowiedzi na pytania. Będę odpowiadać na pytania. No i właśnie będę Was tutaj nazywać, spisałam Wasze pytania i będę Was nazywać tak jak w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję za te komentarze, bo komentarze napędzają nasze filmy i bardzo wiem wtedy, na jaki temat chcecie, żebym nagrywała, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. To jest dla mnie bardzo istotne. Ja się bardzo cieszę, kiedy te komentarze do mnie piszecie. Super, dzięki wielkie, jestem Wam ogromnie wdzięczna. No i właśnie teraz postanowiłam odpowiedzieć na Wasze komentarze. Chyba robię to w sumie prawie pierwszy raz. Raz chyba robiłam, ale nie na komentarze, tylko na ogólne pytania, a teraz na komentarze z ostatniego filmu, jaki nagrałam na poście. Teraz będę odpowiadać. Monika Maz, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Czy możesz pisać pod filmami, co jesz? Yy, taka ściąga dla leniuchów. Tak, kochana, mogę pisać, ale będę starała się nagrywać to. Będę się starała to nagrywać tak, jak zrobiłam to dzisiaj. Yy, I dzisiaj w opisie filmu wrzucę to, co powiedziałam na filmie, jeśli chodzi o moje jedzenie. Mam nadzieję, że Ci to jakoś pomoże.
D F C dwadzieścia osiem. Odpowiadam na Twoje pytanie. Czy można post przy niedoczynności tarczycy? Poziom Twojego T S H spadł na raw food, czyli na, na żywieniu surowym. Super, gratuluję Ci. Nie każdy chce przechodzić na żywienie surowe. Ja Ci bardzo gratuluję, bo to jest bardzo fajne dla organizmu, bardzo zdrowotne, więc tutaj super. No i jeśli chodzi o niedoczynność tarczycy, to mój cały kanał zaczął się właśnie od tego. Ja pomogłam przede wszystkim sobie postem doktor Dąbrowskiej przy niedoczynności tarczycy. Moje T S H było pięć osiemset, takie wysokie, ale moje przytarczycowe były w normie. Więc ja wzięłam się od razu za post i od tamtej pory robię cały czas posty. To jest tak naprawdę dla mnie naj-, najlepsze profilaktyczne, zbawienne. Raz w roku teraz robię profilaktyczne posty i to jest dla mnie super. Jeśli to jest moje doświadczenie, jeżeli chcesz spróbować, no to jakby twoja, twoja tutaj decyzja. Następny komentarz Andzialena osiemdziesiąt siedem dwadzieścia trzy. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Czy mając insulinooporność mogę robić post? Ja nie mam insulinooporności, ale mam grupę na Facebooku, na Facebooku, która jest to grupa tajna, ponieważ nie chcieli, żeby była publiczna i zamknięta z racji tego, że są tam różne świadectwa, więc jest to tajna grupa. I na tej tajnej grupie mamy prawie siedemdziesiąt tysięcy ludzi. I w tej grupie widziałam dziewczyny, które przechodziły insulinooporność i bardzo fajnie się czuły i tak naprawdę miały świetne, świetne rezultaty. Kolejne pytanie. Full life. Wstawiaj filmy dla motywacji. To nie było pytanie, ale oczywiście będę wstawiać. Bardzo Ci dziękuję i będę, będę nagrywać podczas postu. Kamila Sztal. Dzięki wielkie, Kamila, że jesteś w ogóle na moim kanale, bo komentujesz często, bardzo Ci za to dziękuję. Dzięki temu e, czuję, że jesteś, czuję, że jesteśmy trochę zintegrowane, więc fajnie. E, pytanie Twoje. Jakiś czas temu robiłaś post. Ile trwał? Ile czasu zaplanowałaś być na poście? Mm, pozdrawiam całą rodzinkę. Tak. E, dzięki za pozdrowienia. My też tak, także Ciebie bardzo serdecznie pozdrawiamy. E, robiłam post w zeszłym roku o tej samej porze co teraz. I robiłam dwadzieścia cztery dni ze względu na to, że bardzo szybko spadła mi waga, wtedy chyba spadło mi sześć kilo i postanowiłam zakończyć post, bo osiągnęłam rezultaty, jakie chcę, więc, więc po prostu zakończyłam. W tym roku będę robić czterdziestodwudniowy, jeżeli się uda, też jeśli chodzi o wagę. Jeżeli waga mi pozwoli, to postaram się zrobić czterdzieści dwa dni. Jeśli nie, to przerwę i wejdę znowu w post za chwilę, więc jakby gdzieś tam będę starała się dokończyć. Zobaczę, jak to... Słuchajcie, będzie relacja na kanale, więc zobaczycie, jak to będzie. Post, Teraz kolejny S S S, aha, tutaj to S S S B, jesteś wyróżniona. Tutaj napisałam wyróżnienie, tak, dla Ciebie, dlatego że też jesteś na moim kanale yy, i komentujesz. Dziękuję Ci bardzo, jest, jestem Ci ogromnie wdzięczna za to. Jadwiga Domi. Czy można ćwiczyć podczas postu? Tak, kochani, można ćwiczyć podczas postu, ja zawsze ćwiczę, ale na tym poście bardzo mało. Na tym poście bardzo mało, bo normalnie na poście zawsze robiłam przysiady, zawsze robiłam różne takie ćwiczenia, długie spacery i różną, różną aktywność. I pływałam też na poście, na basenie, wiele, wiele innych rzeczy. Ale teraz na tym poście gdzieś tam zamiast aktywności fizycznej, ponieważ gdzieś tam to wynalazłam sobie taniec, czyli tańczę z dziećmi. Włączamy sobie muzykę i po prostu wyginamy się, tańczymy, tak aż się zmęczymy. Moja Wiktoria, jak to prawie trzyletnia dziewczynka, to jest y, naprawdę wymagająca, jeśli chodzi o ten taniec, y, bardzo kreatywna, jeśli chodzi o piruety przeróżnego rodzaju, więc jak ją podrzucam, jak ją biorę, dźwigam i w ogóle y, i robię różne przysiady, różne, wiecie, no to rzeczywiście jest to fajna aktywność fizyczna, ale od dzisiaj zaczęłam przysiady, zaczęłam masaże, masaże brzucha, ponieważ brzuch zaczyna, jestem po trzech ciążach, więc ten brzuch co jakiś czas muszę ujędrniać i teraz właśnie cały rok praktycznie nie dbałam o ten brzuch i po prostu ten brzuch, robi się taka zwiotczała skóra po porodzie, bo miałam taką, jak, jak teraz spada mi ta waga, robi się taka delikatnie zwiotczała skóra na brzuchu po porodzie i ja ją po prostu y, masuję, masuję, masuję. Może Wam nagram taki film o tym masażu, jak masuję swój brzuch. A druga sprawa, jeśli chodzi o skórę, jeszcze nie powiedziałam. Słuchajcie, skóra jest bardzo gładziutka, bardzo taka, taka, taka młodziutka, gładziutka w dotyku, więc to jest, to jest fajne w ogóle na poście. Już w tej chwili jest ten efekt. Zresztą rozmawiałam z drugą koleżanką, e, która u mnie jest ten efekt, a rozmawiałam też z drugą koleżanką. Daria, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, kochana. E, Trzymaj się na poście, bo mam kontakt z niektórymi osobami na poście i e, kontaktujemy się, co jemy, jak, jak dzisiaj minął dzień, więc to jest też super. No i Daria właśnie powiedziała, że też ten sam efekt zauważyła, jeśli chodzi o skórę. Kolejna rzecz, Paweł Cejnowa ma problem z łapkami w górę. Tu Ci chciałam, Paweł, powiedzieć, że nic nie blokowałam. Wszystko jest dostępne na moim kanale. Nigdy nie blokuję komentarzy, nigdy nie blokuję łapek, więc możesz dawać łapki w górę. W ogóle bardzo Ci dziękuję. Nawet jeżeli nie dałeś i nie mogłeś, to ja Ci dziękuję za to, że chciałem, miałeś taką intencję. Bardzo, bardzo, bardzo Ci pozdrawiam.
Goslin. Czy Komunia Święta nie przerywa postu? I to jest bardzo ważne pytanie, które padało bardzo często u mnie na grupie i wszyscy się mnie o to pytają. Z mojego doświadczenia nie przerywa postu. Powiem Wam tak, mój teść bardzo często chodzi, tak naprawdę codziennie, od trzydziestu siedmiu lat chodzi do kościoła. I on przyjmuje codziennie Komunię Świętą. I on dwa lata temu przeszedł post doktor Dąbrowskiej i codziennie przyjmował Komunię Świętą. Więc z doświadczenia wiem, że nie przerywa postu i naprawdę są wszystkie efekty ozdrowieńcze, wszystkie kryzysy, wszystkie rzeczy na poście zachodziły u taty, więc to jest moja odpowiedź na te pytanie. Dobrze, i teraz chciałam przede wszystkim wyróżnić i dać szczególne podziękowania dla osób, które ostatnio mają ze mną kontakt, które ko- komentują także. Ogólnie dziękuję za wszystkie komentarze, nie jestem wszystkich w stanie wyróżnić, ale chciałabym wyróżnić osoby, które są bardzo aktywne na moim kanale pod każdym filmem praktycznie. To jest przede wszystkim pan Ryszard pięćdziesiąt siedem zero dwa. Bardzo się cieszę, Ryszard, że pomaga Ci post i że coś zmieniłeś dzięki moim filmom, zmieniłeś coś w swoim życiu. Bardzo się cieszę, że ja że Cię zainspirowałam i bardzo dziękuję Ci za każdy komentarz. Naprawdę one mnie bardzo wspierają, wspierasz mnie niesamowicie. Justyna Justi, też mnie bardzo wspierasz, też często komentujesz moje filmy, bardzo Ci za to dziękuję. S O S S, też bardzo Ci dziękuję, jesteś i bardzo od Ciebie pada zawsze komplement, więc bardzo Ci za to dziękuję także. Magda Radzikowska, kochana, my to mamy kontakt ze sobą wszędzie i na WhatsAppie i tu i tam, więc ja Ciebie bardzo pozdrawiam, kochana. Byłam podczas tego, gdzieś tam uczestniczyłam, jak byłaś na poście, miałyśmy kontakt i Madzia zmieniła swoje odżywianie, Madzia zmieniła swoje w ogóle postrzeganie jedzenia i, i stosunek do wszystkiego, więc gratuluję. No i pozdrawiam Cię, kochana, bardzo serdecznie. Cieszę, cieszę się, że jesteś w moim życiu. Kto jeszcze? Kochani, ogólnie tu tyle osób sobie wypisałam, ale wszystkie te komentarze, które mi skomentowały, czyli Monia, Ewcia, Andzie, Andzia Lena, Kamila Sztal, Jadwiga Domi, Wy też co jakiś czas komentujecie, więc ja wszystkim bardzo dziękuję za komentarze. Cieszę się, bo wtedy wiem, jaki film dla Was nagrać, kochani. Pozdrawiam, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że nie za długo był ten film, chociaż to był długi.
Widzimy się za kilka dni, bo pewnie będę nagrywać znowu, jak się czuję. I co? Życzę Wam wspaniałego wieczoru lub ranka, w zależności o kiedy i kto mnie ogląda, bo wiem, że oglądają mnie też osoby z zagranicy. I wytrwałości, cierpliwości Wam życzę, a ja dalej lecę na post. Pozdrawiam Was serdecznie.